O panie, kurde, już odjechaliśmy z tego.
Kurde, ale to było bardzo niebezpieczny ten teren. Co to było w ogóle?
Nie, teren nie...
No co, teren, no twój...
To chyba jakieś mechy chyba,
Teren twojej posiadłości był niebezpieczny, no. Bili jakieś ziomeczki, no.
jakieś mechy, satelity, inne rzeczy.
Jakieś bomby, jakieś dupy, nie wiem, jak to przeżyliśmy, ale... Było niemiło. Panie, ale jest pewna sprawa.
No, panie, jakaż?
Straciłem parę żyć.
Jak to panie straciłeś parę żyć?
Przez te... No przez te bomby i przez tego mecha, no. Trzeba jakieś...
Ale panie, o co ci chodzi z życiami?
No bo ja mam takie rdzenie prawie, że nie że życie, tylko rdzenia, takie, że mnie odnawiają do życia.
Że jakie życie? Co, te CPU i GPU, coś tego typu?
Tak jest. Ale trudno dostępne tak w dzisiejszych czasach, jak wszyscy biorą na komputery lub inne rzeczy. <laughs> AGD.
Panie, to możesz sobie zakupić w sklepie, przecież masz panie tam RTX i inne tam Intel.
Ale tak, ale panie, tam badzierne takie. Nie podtrzymują tak życia jak te stare, jak zostałem zbudowany. Bo może pani mnie ten, może pan nie wie, ale nie jestem człowiekiem.
No, wcale bym się nie domyślił po wyglądach, nie, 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 nie.
No wiem. Bo trochę się kamuflujemy.
Kurde, głupie góry.
Bo się kamuflujemy trochę, ale trochę nie wychodzi. Ale tak nikt nie ma pretensji.
Panie, jak nie wychodzi, ale ja tam nie widziałem tam w wiadomościach, że jakiś tam robot został bity jakąś pałą czy coś ten deseń przez jakiegoś wkurzonego gościa. No to kamuflowanie, o, kamuflowanie to raczej dobre jest. Co do tego, o, panie, baza.
O. Dobra, zakończymy może kiedy indziej. Jesteśmy w jakimś miejscu.
Kurde, tu jest chyba taki stopień, że nie mogę wjechać moim vanem. Okej. Panie, ale kto... Po co są tutaj te bazy gdzieś pośrodku kurczę niczego?
Nie mam pojęcia, panie. Może tutaj coś się złego dzieje. Popchać pana.
Nie, nie trzeba. Ja znam, ja wiem, jak obsługiwać mój van.
Dobrze.
Trzeba tutaj rozpędzić się. Prawie, prawie brakowało trochę. O kurde. Panie, ja mam wszystko pod kontrolą. Okej, dzięki panie.
O. Aha.
Okej. Panie, mamy punkt widokowy i punkt orientacyjny, to... Panie, to...
Widzę lampy. Drzewa. Jakąś antenkę.
I góry.
I góry. I tam jakaś antenka była. O.
Panie, ciemne chmury się zbliżają, to jest znak, że coś niebezpiecznego nadchodzi.
Dobra, o, tam jest antena.
A rzeczywiście.
Panie, to wspominałeś wcześniej coś o rdzeniach, co nie?
Tak.
To musimy je znaleźć. I ile panu zostało jeszcze tych rdzeni?
Czekaj, czekaj. Ile ja tam padłem? Kurde, zapomniałem. No to... Chyba...
Panie, nie licz, ile tam w stronie rdzeni straciłeś, tylko policz, ile masz rdzeni.
A, dobra, dobra. Tutaj mi się wyczytuje, że... O, jeszcze trzy będą.
Jeszcze trzy?
No.
No to panie, trzeba będzie jakoś nadrobić to. Trzeba będzie więcej rdzeni nabyć. Żebyś panie mi tutaj nie kipnął, bo co ja wtedy pocznę? Będę musiał ciebie taszczyć przez pustkowie normalnie.
To prawda. Jest tak zimno. Choć ja nie odczułam trochę zimna.
Panie, co prawda mi dupa mi odmarza, ale jest okej.
Przynajmniej tyle. Dobra. Proponuję, że jest trochę pozwiedzać, bo w sumie i tak nie ma co nic innego tutaj. To jest drogę.
Czas w drogę. Tutaj chyba niebezpieczne tereny mogą być.
Ale pięknie pan to zrobił.
Panie, ja wiem, jak się z wanami obchodzić, wiem, jakie tutaj sztuczki robić, wiem, jak lądować normalnie. O, panie, czemu to się... A, bo może odmrażanie czy co?
No,
A, to może dlatego mi wszystko było takie ciepłe, a mi tylko dupa odmarzała.
no właśnie. Wyjaśniliśmy. O, most.
Mościk. Pan Mościcki widzę.
<laughs> Pan Mościcki.
O kurde.
O, panie, o. O.
Krajobraz nie do poznania normalnie.
Tak jest.
A tutaj to co tu za punkt?
Chyba widokowy, ale co po co są takie bez zabezpieczenia?
Może to była wojna jakaś? Czy tam bitwa jakaś pomiędzy...
Kto wie.
Poczekaj, czekaj pan.
Wykręci pan.
Skręcę, skręcę. Ja wiem, jak wana operować, ja wiem, jak nim jeździć, wiem, jak skręt robić, wiem, jak drifty robić.
Dobrze.
Co prawda tutaj nie ma miejsca zbytnio na drifty, bo bym spadł do kanionu, ale...
Dobrze. O, to sama budowla.
O, druga baza.
Ciekawe.
Co tutaj wojny? To właśnie może tutaj to była wojna, bo druga baza jest. I się napierdzielali na moście.
Kto wie, gdyby walczyli o most, pewnie. Walka o wielki most. Tutaj dziwni ludzie musieli.
Walka o most wielkich.
Chyba tutaj polegli i już ich nie istnieje.
Nie wiem, jak się nazywa, bo... A właśnie, panie, skoro pan człowiekiem nie jest, to może uży... Kurde.
Tak?
Dziadowe te góry. Panie, tutaj muszę zrobić chyba małe poprawki. Jakiś nitro muszę zamontować. Czekaj pan, ja tu już nitro zamontuję i o. Znalazłem w kieszeni, moment. To nie to chciałem. Dobra, będzie doniczka. Pyk. Dobra, panie, siadaj i jedziemy.
O, jest, działa.
O, ale... Oho.
Nitro działa, o. Okej. Panie, skoro pani mówiłeś, że jesteś robotem, to może odbierzesz sygnał tam satelitarny i zobaczysz, o co chodzi.
Kurde. To tam jakieś rzeczy, ale trochę... Trzeba się spiąć.
Panie, tylko nie złam tam coś tam, okej? Nie spadnij tym bardziej.
O, złapałem się. Uuu. Jasny gwint. Okej, sygnał, sygnał. Jakiś sygnał. Czemu tak się świeci na niebiesko? Jeszcze wyżej ma się spiąć, nie gadajcie nawet. Ojej, dobra.
Na samą antenkę, panie. Bądź ostrożny.
Sprawdzę.
Panie, dostajesz coś, otrzymujesz coś tam.
O! Co jest? Jakaś wiadomość zaszyfrowana. O nie.
Co to za...
O! Panie, trzeba znaleźć schronienie.
Panie, nic panu nie jest.
Jedziemy. O. Trzeba znaleźć schronienie. Coś nadchodzi coś wielkiego.
Coś wielkiego, panie, powiadasz?
Tak jest. Jakaś wielka armia tutaj nadchodzi.
To musimy...
Ktoś sobie przypomniał o tym miejscu i chce zgarnąć te wszystko.
Wszystkie mosty, to musimy być ostrożni.
O kurna.
O kurde, <laughs> ten nitro było chyba za potężne.
O, dostałem.
Byśmy wpadli do przepaści. O Boże. Kurde, głupi guzik, nie chce działać.
O panie, panie, o!
O, Jezus.
Co się stało?
Dobra, wszystko działa.
A szczęście, że pasażerów nie mamy, ale nie byli wtedy jazdę. Bo my mamy pasy, prawda? Mamy pasy. Czekaj.
Jakie pasy? Panie, nie wiem, o co ci chodzi.
Aha. Ale oni by nie tak...
Ja jeździłem tym po drogach przez dobre parę lat i ja ani razu pasa nie zapiąłem. I w sumie nie dziwi, w sumie teraz się nie dziwię, dlaczego policja mi ciągle trąbiła, żebym zapiął pasy.
Dziwne. Bardzo, bardzo dziwne. Ale dobra, jak bez pasów, no to jak nikt nie patrzy.
Panie, nikt tutaj nie patrzy, no chyba że policja się nagle zjawi.
O kurde. Mogą się zjawić, bo akurat straciłem prawo jazdy.
No ale nie gadaj pan.
Chociaż, nie wiem, czekaj panie, ma to w ogóle jakieś GPS-y? Bo to chyba od Stacha pożyczyłem. I może coś, się coś tam zainstalował.
Stacha?
No. Panie, pozwól, że popatrzę tutaj.
<laughs> Dobra.
Chyba nic nie ma. Czekaj, muszę panie sprawdzić jeszcze w tym skrytce na rękawiczki. O kurde. Panie, mamy problem.
Jaki to?
GPS mamy.
Mamy GPS, to chyba dobrze.
Nie, właśnie źle. Bo nie używam GPS-u.
A, bo... Ktoś ci podstawił, jak byłeś gdzieś zatrzymany. O nie.
A kurde, widziałem, że Stachu to jest wredna menda i zawsze nogi podkłada. Panie, wysiadaj, musimy się pozbyć tego wana. No to musi polecieć w kosmos. Dobra, panie, to musimy znaleźć inną metodę podróżowania, bo ten van to jak widzisz, to same kłopoty przysparza.
<laughs> Tak. Tego nie w głowę.
Nie dość, że Stachu GPS-a mi podłożył, to jeszcze poleciał w kosmos i ciebie pieprznął.
Tak.
Do tego ostatniego to nie potrzebowaliśmy. Okej, chyba już wiem, co może użyć. Moja dobra stara kosiarka.
Łoch.
Tylko niestety jest jedno miejsce, więc panie, muszę ci przyszykować jedno miejsce.
Łocho.
Dobra, panie, to mój stary dobry motorek. I musimy się teraz dostać...
A traktor.
Kurde, jaki motorek, jaki traktor? Kurde, to jest <laughs> moja kosiarka.
<laughs> Kurna, faktycznie.
Kurde, panie, ja już wszystko zapominam. Panie, wie pan, demencja i te sprawy to nie są przelewki.
Rozumiem, no.
Ale widać, kosiarka daje nieźle.
No, o.
O kurde.
No, kosiarka lepiej od tego wolno jeździ.
Dobra, panie, to... Panie, kosiarka to jest zawsze lepsze, bo wany to mogą być zawodne, jeszcze kogoś mogą porwać. I tyle będzie.
No, to prawda.
Okej, właśnie, panie, wspominałeś coś o jakiejś armii przechodzącej.
Tak.
To chyba może skryjmy się pod mostem, on nie powinien nas znaleźć, bo jak się biją ciągle o mosty, rzekomo, tak przynajmniej wnioskuję, to możemy się pod mostem skryć.
Rzekomo, tak.
Panie, co do tej armii, to mówiłeś coś o tej armii.
No, tak. I gdzieś ono powinno tutaj, nie wiem, być, nie wiem, czy coś.
O,
No jakoś ich nie widzę. A ty? Nie wiem. Nie wiem, czy oni będą przychodzić stąd?
też nie widzę.
Z góry? Nie, to byliśmy na górze i nikogo nie było.
I rzekomo mają atakować most. Tak myślę przynajmniej. To jest moja teoria, ale to jest tylko teoria. Wie pan, niebezpieczna okolica tutaj może być, jak ma przyjść ta jedna, jakaś armia.
No.
No panie, nie mów mi, że kurde, moja kosiarka nie da rady pod górę wjechać.
Da radę.
A trochę popcham.
Co za dziadostwo. <laughs> Nawet moja kosiarka jest na tyle słaba.
Panie, następnym razem zainwestuj trochę mocy w tej kosiarce.
No niestety trochę koników będę musiał tutaj zwiększyć ilość. Bo widać, że to idzie mozolnie i to bardzo.
Do widzenia, panie moście.
Powoli to mozolnie idzie. Panie, jak dojedziemy na górę, to chyba zrobię jedną rzecz. A może dobra, bo... Może panie, muszę zrobić jedną rzecz. Mianowicie tak, mały lifting muszę zrobić tej kosiarki. Panie, jak możesz się rozejrzeć po okolicy, bo trochę mi to długo zajmie, a nie chcę, żebyś się nudził przy mnie, bo to trochę może być nudnawe.
Dobra.
Więc tak, lifting mały, pyk, pyk, pyk. Lifting mały, to tu, to tu, pyk, pyk.
O co to jest?
Okej.
Ło, kurna. A po drugiej stronie? Kurde, zamglone. Muszę sprawdzić, czy po drugiej stronie też są. Jasny gwint.
Panie, możesz już przybyć, zrobiłem mały lifting.
Łapanie! Uj, o!
Panie, lifting normalnie, wulkanizacja, panie, taka, że będziesz śmigać jak 102 normalnie.
O! Jasny gwint. Panie, ja tam na moście widziałem, kurde, chłopów. Żołnierzy.
Chłopów?
Tak.
Jakich to chłopów?
Nie wiem, żołnierze, jakieś żołnierze tam czekają na moście. Patrzyłem, czy po drugiej stronie są jacyś ludzie, ale też nie było. No i znaczy, przez mgłę widziałem, no to.
Przez mgłę na punkcie może tutaj.
No ale popatrz. Popatrz, no.
A to jak ktoś tam jest właśnie.
Czyli faktycznie jeszcze tutaj jest, tylko jeden, kurde, wygląda, jakby spadł, kurde, z tego mostu.
Ciekawe.
O, i to. Jeden przyszedł, jakoś przyszedł, nie wiem. Dziwne.
Jakby patrolowaliby. Po drugiej stronie coś by czekało, albo taki punkt graniczny. Panie, a wcześniej tych gości nie było. Tam mówię, że nie jakaś...
To No to prawda.
Tam tylko ta armia naciągnęła właśnie.
Może mieli jakąś kryjówkę, którą my nie znamy. I oni tak sobie siedzą, żeby tak zbejtować jakby. Że to jest ich niby baza, mają gdzie indziej.
Może. Panie, musimy to zbadać.
Tak. Choć może to kosztować nasze życie, ale powiemy, że to było dla nauki.
Coś...
Dla ciekawości.
A nie zapominajmy o twoich rdzeniach, bo trochę masz ich mało osobiście.
No to też.
A kurde, śmiga jak cacko nieźle śmiga.
No, kurde, z tego traktorka. O, czekaj, coś widziałem.
Pyk.
O, armia.
O, co? O!
Co to kurna?
A ci to kto?
Halu.
Co to za jedni?
Panowie. Oho. Ty. Witam panów. <laughs> To jest przywódca. Ale mam misiową twarz.
Chyba trochę odstaje na tle tych innych ludzi uzbrojonych w kamizelki kuloodporne i wyglądających jak tacy żołnierze z III wojny światowej, coś ten deseń.
Tak. No tak, ale patrz.
A ci na wprost to co to za jedni?
Koledzy? <laughs> No kurde.
Po drugiej stronie mostu, panie?
Nie wiem, może się dogadamy. Nie wiem, może powiemy sobie, o co chodzi.
Może, zobaczmy. Panowie, przychodzimy w pokoju.
Aha.
Okej, chyba jest napięcie. Jeden z nas strzela. Oj, chyba mają złe stosunki między sobą.
Chyba tak. Tylko oni strzelają, a ci...
Ci drudzy to chyba gości nie lubią.
Oni chyba czekają aż...
Poleci kolejna kula.
Oni chyba czekają... O kur...
Panie, uważaj.
Oni chyba czekają, aż oni przyjdą i będą ich atakować, a nie chcą ten.
I vice versa chyba. Bo widzę, że tamci też się nie ruszają.
<laughs> O nie! Trafiony! Chyba.
Co to było? Jak mi trafią auto, kurde, to ich tak staranuję, że popamiętają normalnie.
Było to było bliskie.
Właśnie, panie, wiesz? Dobra, panie, teraz patrzę, jak tam dosłownie filtrujesz ze śmiercią, no to musimy się udać do jakiegoś sklepu z tymi procesorami. Panie, chyba wiem, gdzie jest najbliższe, ale myślę, że będziemy musieli przejechać przez ten most.
To co, próbujemy może. Tylko jakby mieli medyka, to by było miłe.
Możemy spróbować.
Albo kurde, znajdę w kieszeni. Kurde, gdzie ja to schowałem?
Panie, ja ci...
Bomby, granaty, nie, nie, nie.
Czekaj, panie, ja ci i coś innego znajdę.
Cholera, gdzie ja to...
Gdzie? A tutaj miałem, okej. Panie, oto pastylka życia.
O co? O!
Tylko ona lubi uciekać właśnie.
No dobra. Dobra, to przejeżdżamy, no co to?
O panie. Tylko, żeby ich nie staranować. Kurczę.
Ale panie, może się przesunąć?
Kurde, będę musiał ich przesunąć chyba, bo sami nie przejdą. Posuńcie się, panowie. Dziękuję. Dobra, jedziemy. Okej. Musimy powoli, bo nie wiem, jak mogą zareagować.
Na spokojnie, na spokojnie.
Oho. Chyba zauważyli. Strzelił.
O, strzelił!
Co za dziad mi, kurde, karoserię będzie tutaj niszczył.
O nie!
Kurde, ja mu dam już.
A! O! O, panie, chciałem...
O, nie, nie, nie tu, nie do kanionu.
Nie!
Mogą jeszcze nas gonić. <laughs> Chyba zabiłem jednego z głównodowodzących.
Nie wiem. Ciało leciało za nami. No okej.
O kurde. Dobra, chyba może sobie odpuścili, chociaż nie wiem. Kurde, nie w tą stronę. Cholera. Czekaj, mapę zgubiłem.
Kurde, to... Nie zastanowiłeś się nad tym... Otwarte okno było z tyłu. To może wyleciała jak podczas tej... O,
Co to jest? O kurde, co? A to co jest?
helikopter. O, zniknął, co? Pojawił się.
O, on strzela!
Dobra, drift i do widzenia.
Nie, dziękujemy. A tam to kto?
O.
Jakiś opustoszały chyba. Ciągnąć. O nie, moje auto płonie.
O, witaj człowieku. Ty. <laughs> O, próbuję uderzyć.
Ale kurde.
No co za...
Ten to kto?
Nie mam pojęcia. O, to jest ten dron.
O, panie, uważaj!
<laughs> No nie.
Dobra, o nie! Panie, to musimy się jakoś stąd wydostać, bo widzę, że tutaj się staje coraz bardziej niebezpiecznie.
Jakby jakiś samolot albo helikopter, coś takiego, nie wiem.
Helikopter, pani powiadasz?
Abym tak rzucił granatem.
Ups.
Pani może spróbować.
O,
Panie!
o, no dzięki. Dobra, nie będę rzucał, bo to się źle skończy.
Panie, jeśli chodzi o helikopter, posuń się, panie. Ach, wiedziałem, że kiedyś się w końcu przyda.
Jakie wszędzie. Ty, strzelają do nas!
Panie, wsiadaj.
Nie gadaj, że ja będę sterował. No, ty sterujesz. Już myślałem.
Panie, co prawda kwalifikacji na latanie helikopterem nie mam, ale coś tam mogę zrobić. O nie! Oj, bardzo źle, bardzo źle, bardzo źle, bardzo źle, bardzo źle.
Bardzo źle.
O nie! Panie, bo musimy zejść na dół, bo właśnie nie mam kwalifikacji na helikoptery, ale wiem, że mam kwalifikacje na samoloty.
Dobra, to leci to na dół. Ui, ślizg. Ała.
Ślizganie. Oła! Aż kostki powaliło. Właśnie oto jest mój bardzo drogo ceniony samolot.
O.
Musimy się stąd wydostać, bo nie wiem, jak to może się skończyć.
Panie, jesteśmy gotowi.
Kurde, samolot mi nie chce działać. O, coś rusza. Powoli, powoli. Powoli rusza, powoli rusza.
O nie. Ciszy. Wbijaj się, wbijaj się.
Jest, jest, działa.
Jest, lecimy. Jasny gwint.
Te samoloty były stworzone przed wojną dosłownie. Ciężko się nimi lata.
Widać, bo drewniane.
Panie, drewniane i całe z tego.
O nie, o, nie. Nie czy...
Nie, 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 dobra, to jest bez sensu. Oła.
To bolało.
Panie, wiesz co, ja to pierdzielę. Zrobię jedną rzecz i możemy się stąd wydostać, bo to widzę, że nie ma sensu.
Więc idę. No to panie, szybko kombinuj, bo mogą tutaj się zjawić na ten moment. O, co to jest?
Portal. Spierdzielamy stąd i idziemy do innego wszechświata. Dobra, w sumie nie do wszechświata, tylko do innej rzeczywistości.
Nie.
Skakuj pan pierwszy.
Ło,
A dobra, może ja pokażę.
no, panie, no.
Uuu. O kurde.
Co to? Dwa portale.
Dobra, muszę chyba to na podłodze dać. Dobra, widzimy się po drugiej stronie.
Albo powiem. Ui.
Chyba nic nie ma.
Jezus Maria. Nie mogę. Nic nie ma.
Boże święty. No to musi polecieć w kosmos i jeszcze dalej. I my. O nie. O Boże.
O kurde, panie, ale masz moc.
Się zarzuciłem nieźle. O nie. O Boże.
Ale nie zarąbał. Kurde, gdzie to było? O, tu.
O Jezus. Pan zarzucił, poleciał nieźle w kosmos. O Jezus.
Kurwa. Jeszcze raz.
O Boże. Okej. Dobra, panie, wszystko okej tam?
Tak.
Właśnie, panie.
No, no.
Panie, chodź. Główny złol to będzie Trollface.
O nie.
W sensie to będzie ich komander czy coś takiego. Komando.
Komando. Zdychaj.
Panie, wiesz, że możesz kliknąć i żeby ich cofnąć.
Tinky Winky.
Teletubiś.
Po, znaczy się.
Tinky Winky.
To jest Po.
A nie, no. Po.
Po jest przywódcą tych. Czekaj, ile tam jest tych żołnierzy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Nie no dobra, może być.
Dobra, niech będzie. I tak w sumie jest, może być nawet porówno. Ui. O.
Okej. No i tutaj będzie jakieś cięcie gdzieś to indziej. Oła.